Wyniki badań będą znane za 2 tygodnie. Wtedy okaże się, czy do projektu trzeba wprowadzić zmiany.
Zdobywca Oscara za muzykę do filmu Przyczajony Tygrys, Ukryty Smok w Krakowie. Tan Dun spotkał się ze studentami Akademii Muzycznej w przeddzień drugiego festiwalu muzyki filmowej.
Jego muzyka to połączenie orientalnej tradycji z elektronicznym brzmieniem tworzonym przy użyciu najnowszych technik komputerowych.
Najpierw pojawia się w głowie jakiś dźwięk, który staram się jakoś sobie wyobrazić. Następnie próbuję go uchwycić, bez względu na to, czy należy do kultury wschodu czy zachodu, tradycji czy nowoczesności.
Największym mistrzem muzyki klasycznej dla Tan Duna jest Jan Sebastian Bach.
On dał nam cudowną filozofię, jak stworzyć kontrapunkt między rytmem, dźwiękiem, melodią i tempem.
A to w muzyce filmowej jest najważniejsze, ponieważ dźwięk, obraz i fabuła muszą ze sobą współgrać. Koncert chińskiego zdobywcy Oscara w piątek o 21:30 na krakowskich Błoniach. A pierwsze koncerty muzyki filmowej już jutro o 19:00 w Operze Krakowskiej. W sobotę na Błoniach największa atrakcja, pokaz Władcy Pierścieni Dwie Wieże z muzyką na żywo.